Mega Marvel był jednym z wielkich tytułów lat 90. w Polsce. Kiedy więc w osiedlowym sklepiku w Sävedalen zobaczyłem szwedzki Mega Marvel z postacią, której nie znałem, absolutnie musiałem go kupić. Death's Head 2 był znany raczej czytelnikom brytyjskiego Marvela, natomiast ten numer przynosi nam dwie historie. Obie napisał Dan Abnett. W pierwszej z nich, ilustrowanej przez Douga Braithwaite'a, Death's Head i Tak próbują znaleźć dr Necker, ale wmieszowują się w to Requiem Sharks oraz sobowtór Death's Heada. Drugą z nich również Abnetta rysuje Salvador Larroca z czasów, zanim jego rysunki zaczęły wyglądać jak kolorowy wymiot. W tej historii okazuje się, że ktoś postanowił zrobić kopię wszystkich bohaterów Marvela. W obu przypadkach więc kończy się absolutnie widowiskową rozpierduchą. Jest to historia taka, jaka powinna być w Mega Marvelu. Wielka i potężna.